Dalej. Kwestia dotycząca szafarzy nadzwyczajnych Komunii Świętej. Szafarze Komunii Świętej zostali ustanowieni w Kościele, by Komunię Świętą udzielać w czasie mszy świętych lub poza mszą świętą oraz roznosić ją do chorych. Nieprawda. To już ksiądz mówi nieprawdę, bo szafarze zostali ustanowieni jako nadzwyczajni szafarze wtedy, kiedy naprawdę brakuje księży i przede wszystkim do zanoszenia chorym. Natomiast w sytuacji Polski, w sytuacji księdza parafii nie ma takiej sytuacji. Ksiądz ma wielu wikarych i nikt się nigdzie nie spieszy i czy msza święta będzie trwała godzinę czy godzinę 15 minut, to nikomu nic się nie stanie. Czasami prawdopodobnie ksiądz proboszcz, o którym mowa, tak jak inni księża, przedłuża swoją nudną homilię o 15 minut, ale komunia święta musi być szybko rozdana, więc potrzeba 5 szafarzy, albo zdarza się, że sam widziałem takie przypadki, że księża są tak leniwi, czy tak prowokacyjni, że sami nie rozdają komunii, tylko rozdają szafarze. Szafarze są nadzwyczajni, a nie to ma być norma do rozdawania na mszy świętej. I twierdzenie, jak jest dalej, jeszcze to przeczytam, że no to skraca czas, albo są księża, którzy nie są w stanie ze względu na dolegliwości udzielać Komunii Świętej i muszą szafarze. Znaczy opis tego kapłana, który ma problemy przez księdza proboszcza, wskazuje, że może on jednak udzielać, a jeżeli ma kłopoty, to niech przyjdzie drugi ksiądz. Tych księży macie sporo.
Zapraszam do tego, żeby komentować, żeby polubić materiał, żeby subskrybować kanał.